Potrzebuję nowego berła. Mam nadzieję, że nie proszę cię o zbyt wiele.
Mm, mm.
Proszę bardzo, nowe berło.
Ech, no i mogłem się tego spodziewać.
Atakuj!
Uff, udało się nam. Powstrzymaliśmy ich.
Przeżyje?
Tak, ale nie będzie już mógł mieć mocy.
Spokojnie, Lloydzie. Wkrótce mrok dopadnie też ciebie. Już kompletnie nic nie możesz z tym zrobić.
Heh.
Uuu. Pogramy w szachy?
No? Nie, nawet nie próbuj używać tego triku.
Hmm.
A!
Patrz, bocian wlazł do naszego domu.
Co? A!
Podoba wam się mój kostium?
No.
Nie jest źle.
Któryś wie, czyje to?
Nie, ale zobacz, co znalazłem. Znalazłem hełm króla, będę mógł nim teraz rządzić nad całym światem. Fajną mam czapkę, fajną mam czapkę. Musisz przyznać, że mam fajną czapkę.
O, to dostałem od tego wojownika.
Niebieska energia zawiedzie.
A!
Douglas, czy wszystko w porządku?
Yy, tak.
Aha. Wow, naprawdę nie wiem, co go tak przyjęło. Zwykle się tak nie denerwuje. A teraz, ej, a dokąd idziesz?
Do restauracji, żeby y, usiąść, przemyśleć, coś zjeść i, i się zrelaksować. Co ma znaczyć tekst niebieska energia zawiedzie? No i o co może chodzić z bratem złego lorda?
Ej, ty! Gościu, już zamykamy.
Pch.
No gdzie jest ten wstrętny guzik?
Mmm, jakie to jest dobre. Uwielbiam jeść żołędzie maczane w maśle orzechowym.
A! Kim ty jesteś?
Zwą mnie różnie, ale najczęściej zwą mnie Mrok.